Вельмишановне товариство, сьогодні я маю нагоду представити вам молодих польських художників-керамістів, випускників Вроцлавської академії мистецтв, пані Агнєшку Голінчак та Кароліну Горську. Я сподіваюся, що вони будуть говорити про свій шлях у мистецтво, чому вони стали художниками-керамістами, чому вони приїхали до Опішного вперше в Україні. Ні, в Україні вони вперше, так? Ні, ви Львів були, напевно, так?
Крим.
Львів і Крим!
Так, і Суми.
<laughs> І Суми навіть. А, ви були на симпозіумі по фарфору. Так, чашка, чашка.
Я на, я на, так, так.
Угу. Ну, чому я за вас розповідаю? Мусите самі розповідати це.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jest nam niezwykle miło, że możemy gościć tutaj w Opisznem. Juri, chodź tłumacz. <laughs>
Я думаю, все понятно и так. Да? Е, Агнешка каже, що їй дуже приємно тут. А що ти, що ти ще казала? А, і, і, дуже, і дуже вдячна, що вона може тут бути в, в гостях в Опішному.
Naszą prezentację rozpoczniemy od przedstawienia Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu, gdzie razem z, z Karoliną żeśmy skończyły Wydział um, Ceramiki.
<clears throat> Академию искусств во Вроцлаве, вот, которую Каролина и Агнешка закончили как, яким року? Два года назад.
Na naszej akademii co roku odbywa się festiwal wysokich temperatur.
В нашей академии каждый год проходит фестиваль высоких температур.
Proszę Państwa, ja nazywam się Agnieszka Golińczak. Ceramiką zajmuję się od jakichś piętnastu lat. Skończyłam liceum plastyczne na Wydziale Ceramiki, później również studia. Czas jakiś pracowałam jako projektant płytek ceramicznych, design. W swojej twórczości łączę bardzo dużo dyscyplin. Malarstwo, rzeźba, instalacja. Jeszcze nie jestem określona jako artystka, więc przedstawiam Państwu wszystkie dziedziny, w których działam. W szamocie, jak i w porcelanie, także tutaj, tutaj nie tylko ceramika się pojawi, jest i malarstwo, i, i grafika, i, i kolaż. To jest akurat ściana porcelanowa. Malarstwo na porcelanie, szamot.
Żeby Państwa nie zanudzać, zrobiłam tylko selekcję na najlepszych prac, także to już na tyle. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Kina Gorska i e, skończyłam studia na Akademii e, Sztuk Pięknych we Wrocławiu dwa lata temu. E, I od tamtej pory w zasadzie e, zajmuję się tylko i wyłącznie projektowaniem e, wyrobów, e, przedmiotów codziennego użytku, czyli designem. I pracuję tylko i wyłącznie w porcelanie. I staram się, aby moje obiekty były interaktywne, aby y, mm, użytkownik mógł nie tylko ich używać, ale także się y, w jakiś sposób nimi bawić albo układać je w różne y, kompozycje, aby właśnie zaistniała jakaś interakcja pomiędzy przedmiotem a użytkownikiem.
Не подобається.
Jeśli ktoś ma jakieś pytanie, to proszę <laughs> bardzo, ale wolałabym nie.
Po angielsku mogę. Uh, wy tak, um, you are a, a contemporary artist, yeah? How, how you look at the classic ceramics? How you look at the old ceramics? How you...
It's a basic. It's always useful. So, uh, I have a huge respect for this, and this is a base for me to start. But, uh, I'm looking a new form, and I'm looking for, uh, connecting already existing items and something like recycling, like something is already in use. I want, I like to connect with simple forms, and, uh, I don't know, I'm, I'm looking for something new, something specially for me that is interesting for me. And, uh, I don't know, the effect is always different. Sometimes I'm happy with this, sometimes it's not, but I like to make mistakes and I like to make, uh, exper- new experiences.
Yeah.
So this is important for me to, to, to searching and to looking.